Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was już w piątym albo szóstym odcinku zagrajmy w Mount and Blade Warband. Wybaczcie, ale nie pamiętam już, który to jest odcinek i cóż, co w tym odcinku będziemy robić? Nie wiem, bo nie pamiętam oczywiście, bo oczywiście musiałem nie nagrać Mount and Blade z przyczyn problemów, z pewnych problemów technicznych, ale tam pisałem w komentarzach, więc kto tam przeczytał, to przeczytał, kto nie, to nie. I dobra, Kudan. Więc tak, po co ja szłem do Kudan? A, turniej wykonać, dobra. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś skomplikowany turniej. Oczywiście postawimy na siebie złotą i walczymy. Ojeju, lanca. No mogłoby być gorzej, nie powiem. Lancą jeszcze jako tako tutaj zrobimy rozpierduchę. A, osiemdziesiąt osiem obrażeń dla konia. Spoko. No czemu żeś nie obrócił lamy? What? Dlaczego? Dlaczego ja nie trafiłem? Dlaczego dostałem aż dwadzieścia dziewięć obrażeń? Gro, wytłumacz mi to. Jeszcze przegram ten turniej. No, dopiero będą jajca. O Boże. Dobra, dostał. jedenaście. Plery. dwadzieścia siedem, nice. Nie blokuj mnie, idiotko, głupia. Babo. Z idiociała. Dobra, piętnaście, nice. Jest, dobra, jednego zabiliśmy. Kurde, masz szczęście, ziomuś. Spierdzielaj z tym. Lol, jakby on we mnie... O ja, o... nie. Już się nie trafiłem. Spierdzielaj z tym łukiem, patałachu, głupi. Dobra, dostał. Damageja. Ale pewnie w plecy dostanę. Dopiero będą jajca. O, lol. Dobra. No ja tu wszystkich koszę praktycznie. Ile czerwonych łuczników zostało. Lol. Lol. Spieprzaj, koniu. Dobra, póki co ja mam dużo życia, ale koń ma już mniej. I to dobrze nie oznacza. Okej. A sześć obrażeń, nie jest to dużo. Dobra, zabijemy tego łucznika, bo on jest na razie najgroźniejszy. Okej. Dobra, chciałem wziąć łuk, ale jednak nie. Kurde, ta strzała wbita w koniu mnie myli. Znaczy w tarczy chyba. To w tarczy, no. Dobra, ale jeszcze z naszej drużyny jest jeden łucznik. Ja go obronię. Ja go obronię. Nice. Widziałeś? Uratowałem ciebie. Tak to byś zginął. No, a przynajmniej byś został ogłuszony. Okej. Jeszcze tylko... No tutaj jest zielony łucznik, dobra. Zmieciemy go.
Nie zmieciemy go. Bo trzeba być tak dobrym jak ja i nie trafić. Ale to było celowo zrobione. To było celowo. Chodź tu. Dobra, dwadzieścia sześć. No i tak będziemy się kręcić. O, nasz zabił. Ładnie, ładne, ładna kooperacja. Chodź tutaj. Dobra, padł. Nice, pięćdziesiąt pięć obrażeń. Okej, dobra. No to kolejna runda. Może mi coś lepszego da? Gdzie tam? Oczywiście, że nie. Ojeju, ile ich tu jest. Dobra, koń zszedł. Okej. O lol, prawie w plecy dostałem. Ten się obronił. No okej. Ten ma oszczepa. Ja bym już wolał oszczepem bić niż tą lancą. Chociaż nie, no oszczep też jest taki niefajny. Zbytnio. No panowie. Jest! Co mnie tu dźgasz po dupie tym? Panie. Jakiś spedalony pan jesteś, czy co? Okej. Dostał, ale nie zginął. Szkoda. Już sami najsilniejsi pozostali. Czyli prawie nikt z mojej drużyny. No to taki szczególik. O, dobrze się nawinęła. Masz się zasłaniać, idioto, tarczą, a nie... Kurde, tą lancą. No i goni mnie śmieć. No i goni mnie, no. By się nie trafiłeś. Taki twój kaprys chyba. O, oczywiście musiałeś dostać. Idź mi tutaj porzeczki zbierać lepiej, a nie patałachu jeden. Pierdzielaj. I masz szczęście, że... Kurde... Koń cię osłonił. Nie, dobra, już te turnieje, turnieje wagierskie nie podobają mi się bardzo. Więc chyba nie będziemy w nich więcej uczestniczyć, bo są idiotyczne wręcz. Ja nie wiem, czy, czemu ten król wymyśla takie turnieje, no. No to niech się puknie w łeb, chłop jeden. Zda, zdurniał na stare lata, bo to... No patrzcie, no to, to lanca, tu oszczep, tu łuk, łuk, tu fail. Ja jebie. Wypierdalaj. Wypierdalaj. Spieprzaj, no. Jezu, jakie te turnieje są idiotyczne u wagierów. No kurwa. Nie giniesz, Maciarz chyba. Pistuś jeden. Plankton zgniły. Wypierdalaj. I co, kurwo? Zostawisz w nogę, ale wstaniesz dalej, bo połamana noga to nic nie szkodzi.
Szmaciarz. Rage, kurwa. Gdzie ludziska? Dlatego nie nagrywam żadnych takich gier, które by mnie denerwowały, bo ja bym coś rozpiździł normalnie, a w ogóle pewnie by było to dla was śmieszne, ale nie dla mnie. No wypier... Kurwa mać, no! Kurwa! Szmato głupia. Ja pierdolę. Pizdo jebana. Wypierdalaj z tym sztylecikiem, bo ci wyjebie. Kurwa nie, daj mi coś kurwa innego. Kurwa zdechnie pizda. Kurwa. Masz ją bić! Bo cię z idiotą z pięści zabiję. Skurwysynie. Biją, no! Weź ją uderz, kurwa. Rozumiesz, co to jest uderzenie? Rozumiesz? Nie, kurwa, to jest jakaś parodia. Ja pierdolę, powiem tylko to. Mógłbyś, kurwa, wypierdolić cokolwiek, idioto zjebany. Masz, kurwa, w dwóch rękach lance, nie? A ty, pizdusiu, nawet obrażenia nie potrafisz zadać. Jebany szmaciarz. Siadaj tu, kurwo. I nie pierdol mi tu. Jedź! Oszołomie jeden. Kurwa. Chuj by cię szczelił na ryj. Wypierdalaj. Siostra miecza, kurwa. Mieczu to sobie możesz w cipkę włożyć co najwyżej. Tak jesteś niewyżyta. Pizdeczka jedna. Chyba cię ten rage, ale... O Boże. Drogi, widzisz i nie grzmisz. Widzisz i nie grzmisz po prostu. Tak chujowe turnieje robić. Nie, ja już u wagierów nie wykonuję turniejów. Na pewno ludziska, żebyście mi dać z milion łapek w dół. Nie będę wykonywał, bo ja się nie będę wkurzał z tym gównem. Lance, kurwa. Lance to sobie w dupę może ten klub wsadzić. A sam nie występuje. Pizdu siedem. Tylko by oglądał, jak się Wajserr rage'uje, no. No widzisz i nie grzmisz, Boże, no. Tylko by oglądał śmieć jeden. Tak samo z podatkami. Siedział w zamku, kuźwa. Zamiast zebrać samemu Tomika.
Dobra, przynajmniej tu idzie jako tako w miarę. Wow. No przynajmniej nasz team wygrywa. Nie jest team noob, to jest w miarę good team. Dobra, zabijcie tego jednego. Moglibyście wszyscy się nie wpieprzać w tego jednego i nie blokować siebie nawzajem? Mam do was taką malutką prośbę, wiecie? O, to by w ogóle... Ja przy tym się tak denerwuję, prawda? A to jest nic w porównaniu do tym, jak się denerwuję w skillu, czy też i w innego typu grach. Tego typu, jak skill. Oj, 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 jakbym to nagrywał skilla, to byście się zaśmiali na śmierć. Ale nie będę nagrywał, nie, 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 nie. Co chwilę by było tylko jeb, jeb, jeb i coś rozwalone. A tego chyba nie chcecie słuchać. Czekajcie. Co ja mam? Łuk. A niech będzie ten łuk. Z łuku jako tako jeszcze nie może pójdzie. Nie, że ktoś mi w plecy strzela. To nic, nie, w ogóle nic. Nie, z łuku jest całkiem spoko strzelanie. O wiele łatwiejsze niż te lance gówniane. Strzelaj pierw. Nie strzelaj już z idioto. Skretyniały. O, kurwa, pięknie. Spierdalaj z tą strzałą. W dupę sobie strzel. W dupę sobie strzel. Idiotyczne to jest. To jest idi-, to, to... Jest tu w ogóle jakaś widownia? Jedna kobita. Jedna. To chyba sędzia nawet, bo to nikt na taki gówniany turniej by nie przyszedł. Kuźwa. Nie wiem. To już jest ciekawsze obieranie ziemniaków, nie patrzenie na to. Dawaj mi tu kurwa nożykiem ich rozpierdolę. Patrz tu kurwa. Pa. Jeb, już właśnie. To to... Nożyk jest skuteczniejszy od strzały. Ja pierdaszę. Chodź tu. Giń. Spieprzaj z tym koniem. Dobrze, ginie ten koń. Chodź tu. O, chodź tutaj. Chodź no tutaj. Już? Chodź no tutaj. O, nice. Dobra, jeden na jeden. Giniesz.
Się nawet nie zdążysz obrócić. No ten nóż, kurde, nie wiem, czy oni ziemniaki tymi nożami obierają, czy co? Jakiś kurde tępy jest. Muszę kamyki, no, no ja tam nie wiem. Gdzie jest pieprzasz patałachu? Oczywiście, że tarczy mi nie dali. Po co jest tarcza potrzebna na turnieju? Aha. Po co? Koń też niech ci, niech ci zdechnie. Giń. Wow, katorga. Nie chcę, patrz. Ile jest? Jeden na jeden? O chuj. Dobra, te, teraz czas na kontraatak. czterdzieści. zero. dwadzieścia, ale dla konia tylko. Dobra, zabity. No nie był to taki mistrzowski wojownik, bo o wiele łatwiej padł niż jakaś siostra miecza. Ale to dobrze. Lepiej dla mnie. Nie trafisz. Czas na kontrę. Jak jeden na jeden to spokojnie można wygrać, prawda? No to już ma się jako taką taktykę na to, że po prostu on, wiadomo, że on nie trafi, zrobisz unik, potem kontra i, i po, po takim gościu, ale jak jest ich więcej i się rzucają jak nie wiem co Hitler na nowe terytorium, to to już jest e, masakra. Dobra, dostaliśmy troszeczkę pieniędzy. Mm, nie wiem, czy się opłacało tyle denerwować za tyle pieniędzy. W sumie chyba tak. Dobra, weźmy sobie, rozdajmy troszeczkę umiejętności. Um, dobra, idziemy w siłę dalej. I niech będzie ten handel. Będą troszeczkę o pięć procent, o, pre, o pięć procent tańsze przedmioty. Dobra, no to co, skupimy się może teraz na tym zadaniu. Co wy na to? A jeszcze złapmy tych bandytów. Spadaj, nie, ja sam walczę. To jest pierwsze. No, chodź. Sam walczę, idioto głupi, spierdzielaj. Żydzie po mięso. Dobra. E, jaki to był zamek? Jaki to był zamek? Zamek Je I R B. On jest... Nie aż tak daleko. To dobrze. Nawet bardzo dobrze. Idziemy. Idziemy. O, Wagierowie z Fadi. Wow. Wagierowie już chyba na dwóch frontach, czy nie? Kto to był?
O, jak miło. Akurat to ty jesteś, chodź tutaj. Cześć. Eee... Co, mu z powrotem oddać tą wiadomość? Nie. Okej, zadanie kolejne wysłane. Pójdźmy do stolicy Wagierów i zobaczmy, czy, czy jest król. Jakby co, to jeszcze weźmiemy jedno zadanie. A powinien gdzieś po raz teraz na jakąś kampanię wojenną. Jest całkiem możliwe. Tutaj. No zaraz zobaczymy. Tu go nie ma. Mogę wam już pomóc? Nie. E, czy tutaj jest król? Nie ma go. Ale wiecie, zawsze możemy się spytać, gdzie on przybywa i go znaleźć potem. Kogokolwiek, nie wiem, na przykład ciebie. Czemu panie? Ty nie jesteś moim paniem. Na odludziu. Ale tego, Reyvadin, czyli tego, nie? Reyvadin, tak. Czy on gdzieś tam musi patrolować albo z kimś się tłuc na odludziu. O! Nice. Chodź tu. Idź ty. Nie, dawaj mi tu. Yy, o. Pewnie. Dobra. Mamy kolejne zadanie od króla. Yy, właśnie, ja sprzedam tam kilka przedmiotów. No, handlarz bronią niech będzie. Przy okazji kupmy sobie jedzenie. Why not? A niech będzie to ser, ryby, trochę chleba i starczy. Dobra. E, mamy kolejne nowe zadanie. E, długi w Ismirila, Ismirala. Gdzie to jest? Niedaleko nas. E, no i cóż, w tym, w tym zadaniu zajmiemy się w kolejnym odcinku. E, ja się z wami tymczasem żegnam. Wybaczcie za ten rage na początku, ale ja to ja w końcu, ja się łatwo denerwuję. No i cóż, cześć w takim razie.